Cześć, tu Wlikus, to jest pierwsza, to jest nowa seria Let's Play yy, Alien Swarm. A to jest, a to jest Myszor.
No siema, siema ludzie.
Fajnie, to jest gotowy, już zaczynamy misję. A, to jest pierwsza.
No tak, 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 no przecież karierę robimy, nie?
No.
E, dobra, no to może parę słów gier.
Okay, squad, we need to check the shipping manifest, see if any survivors made it off this rock.
E, zaczniemy. To ty pierwszy.
Ale co?
Make your way down to the landing bay
Bo nie słyszałem?
E, poczekaj, niech ten przestanie gadać.
and find a terminal where we can download the transport records. I'll check in with you there.
Dobra, może pierwsze słowo o grze. Parę słów o grze.
Chodzi tutaj o, o bezsensowne na, za, napierdalanie do obcych.
Tak, y, są w grze osiem postaci, z czego cztery klasy. Każda się różni. Y, Wlikus gra medykiem, ja gram technikiem, czyli najtrudniejszą postacią w tej grze.
Hmm. I właśnie takich obcych się rozwala. E, ja.
Są różne typy obcych, są słabsi.
To jest normalny. Potem ściszę grę, bo na razie jest strasznie głośno.
Właśnie ścisz grę trochę, ciągle nie.
Czekaj, ale po... Yy, dźwięk...
Ale fuk miał.
A.
Ty no, ja długo nie wytrzymam z tyloma alienami.
Już ci już się kończę. Wow!
Sorry. O to. Dobra.
Spoko. Ej, a mi się nie stało. Dobra, jestem. Teraz powinno już się lepiej lepiej słychać. Jakby co w następnej misji...
Amo mam mało.
Ej, bugujemy mapę? Nie, nie bugujemy mapy.
Ej, chodź, ja tu ten zrobię z tymi, tymi.
Czekaj, reload!
Powalne.
Ja. Jestem mistrzem karate.
Chodź, ej. Chodź.
Idę.
Szybko, szybko, szybko. Dobra.
Go, go, Power Rangers, ja mam go, ja mam go, go, Power Rangers, mam go, go Pokemony jakby to. Wow, bo... Ja zginę, jupi. Jak najlepiej zginąć.
Dobra, to może się nachylaj. O, nachylaj się, nachylaj.
Okej. Ej, jak wyjść.
Dobra, idziemy. Przecież masz Mediguna chyba, nie? Medigunem.
No mam, ale, ale ja się, ale ja się, siebie nie mogę. Nie mogę.
Możesz. To bierz technik na siebie.
No fajnie. Czekaj, hel na siebie.
Dobra, chodź. Chodź, ej, właśnie.
I to wow, Team Fortress.
Jak? A nie? Eee, Wlikus, może masz jakieś pomysły na inne serie, nie wiem.
Obcy. Ja na razie nagrywam Minecrafta, Elfworlda i, i, i takiego Escape'a.
Aha, dobra. Jak coś, to wiesz, ja tam mogę być chętny z tobą nagrywaniem.
A ty masz Minecrafta?
Wejdź tam, chodź do mnie tam.
Przerywa cię. Okej, już.
A, chcę zahakować. <laughs> Jej, wieżyczka!
Tak, wieżyczka.
To będzie, to będzie niezłe napierdalanie. Obcy! Nie są obcy, to są obcy. To idą obcy.
Dobra, ja już kończę.
No. Ja nie chcę tego, chcę to.
Oczywiście Myszor jest najlepszym technikiem teamu.
A, a okej, teraz zniszczyć.
Ja sobie troszkę ściszę.
Zabijają się.
Wal!
Żal.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Jakbym miał, jakbym miał miotacz ognia, to bym tak, wow, to się co? I miesiąc, au!
Bum!
Co się stało?
<laughs>
Co to jest?
Moje granaty ogłuszające.
O, ty cheaterze.
Okej, pierwsza misja complete. Czyli znacie już pierwszą misję.
Tak. Ale chyba w odcinku nie będzie jednej misji.
No tak, z dwie misje, nie? Na jeden odcinek.
O, dwie misje. To będzie strasznie krótka seria, ponieważ to wiecie, jakie to jest krótkie. To jest to strasznie krótkie.
Tak, ale można zrobić też, że będziemy się ten, no, czasami coraz trudniejsze poziomy i tak dalej, nie? No to takie krótkie to wcale nie jest, nie?
No, w sumie.
Jesteśmy we dwóch, no to easy, no to wiesz.
Jeszcze może będzie lama.
Lama mówi, że jeszcze będzie?
Nie mówię, że będzie, ale jak będzie, to będzie łatwiej.
No tak, to wtedy weźmiemy normala.
No. Na normalu się le- najlepiej gra. Jak... Okej, ja teraz biorę... Wziąć medyka cały czas, to nie?
Tak, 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 weź medyka, żebyś healał, nie? Bo teraz będzie...
Okej, ale ja, be, ale ja pokażę widzom mój miotacz ognia.
Pokaż wszystkich czempionów.
Bugahaka! Ale czempionów, czyli postacie.
E, tak, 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 pokaż.
Jest oficer, jest spec od uzbrojenia, jest medyk i jest technik. Ja to są różne.
E, tak, e, zależy jaką masz postać, należy tego technika, to Murzyn chyba jest lepszy, bo...
Co? Warni, Connecton, auto. A już się ma. Co, bo coś tam było dziwnego.
E, medykiem to lepsza jest medyczka, ale za to ten medyk, co gra w Wlikus, jest lepszy z powodu D M G.
Z czego?
Jeśli gramy we dwóch, to medyk ten człowiek jest lepszy. Dobrze, dawaj. Ready?
Ready you go. I wkurzająca misja, której można zbugować. Po pokażemy buga?
No możemy, ale później trzeba zresetować.
Wiem.
To chodź, ej. O, to chodź, chodź, chodź szybko, chodź.
O!
No, dawaj. E, my, Buga znalazł myszor jak coś?
To...
Boom headshot.
Wii! Ja to bug! Wypadliśmy za mapę. Ale jeszcze, jeszcze nie, ale zaraz wypadniemy. E, tam jest.
Idziesz?
Idę. Czekaj, bo chcę im pokażę. Tak, jesteśmy na poza... E, what? O.
I oto bóg. Wow. Motherfuck.
Meteor! What? Zamrożę cię, zamrożę cię. Zamrożę cię!
Działko jest przeciwko tobie.
Nieprawda. Jestem healerem, jestem niezniszczalny.
Okej, to trzeba zresetować misję. Bóg tej misji właśnie jest taki.
Haha, haha, fajnie.
Nie, palę się, uciekam od ciebie.
Płoń. A, a tak nie jest.
Ej, patrz, poczekaj, zostaw mnie. Ja broni nie mam, zobacz. Ja mogę tylko bić.
To jest.
To są.
Właśnie, na karate, na karate. Karate ninja.
<laughs> Bum, dobra, dobra, to chodź reset mapki.
Dobra, ej, biję. Zamrożę cię, zamrożę cię.
O, dawaj za.
Healerem. Ja się heluję.
Coś ten heal nie idzie.
Idzie.
Dobra, weź za.
Co mam kliknąć? A, za.
Za, za, za.
Tylko, że gdzie to się klika?
No chyba tam za za.
Nie, nie, nie próbuję tam kliknąć. Nie mogę.
Lol. To jeszcze raz. Za, za, nie, nie tu.
Fajcie.
No musisz coś tam kliknąć.
No nie wiem. Czekaj, a może F pięć mam kliknąć? Tak, mam kliknąć F pięć.
Tak, F pięć. Okej, to teraz musimy tę misję chyba szybko przejść. Ile już nagrywasz? Zobacz.
Nie wiem. Na pewno, na pewno kilka minut. Chyba około dziesięć minut. Tutaj nie mam wskaźniku, ile nagrywam.
No to spoko.
Ja mam starego Frapsa. Dlatego był zawsze. Dobra. Szybko sobie poustawiam.
Ale słychać mnie dobrze, mówisz?
Co?
Słychać mnie dobrze?
No. Tym razem, tym razem gadamy przez Skype'a, więc teraz się lepiej słychać.
Tak. Ej, żeby później się nie okazało, że mnie nie słychać podczas nagrywania, nie?
Nie, słuchajcie. Jak, jak, jak gadam przez Skype'a, to, to każdego słychać. Na moich nagraniach.
Dobrze, idziemy. Teraz szybko, szybko idziemy. Dawaj, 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 nie poddawaj się. Strzelaj w pojedynczych. Patrz, pusto jakoś. What?
Tak, patrz, pusto jakoś.
Wykrakę.
I po co to wykakałeś? Bum, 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 bum.
Chciałem zobaczyć, wiesz... O, to!
Wow, czad!
Ej, pomóż mi!
Nie! Już się!
Więc masz nie dać!
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Nie!
Nachylaj się! Dobrze.
Helam się, helam się, jestem healerem.
Idziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Tak i tak musieliśmy się z tym zmierzyć. Chodź.
Jestem healerem.
A ja tu zespawuluję. Chodź.
Go, go, go!
Ej, zamykam drzwi, to ty na dół. Dobra, starczy, idziemy szybko, bo ja na krótko. Tu musimy szybko przejść.
Płomienie! Wow!
Tak, no.
No bo za łapki na mnie idzie! Mam to łatwo!
LOL, zobaczyły.
Matko, to jest łatwy?
A healaj się!
Elam się. Apteczka! Weź se, nie, ja... Kto, kto bierze apteczkę?
Ja wezmę.
Weź mi się Ja, ja przeżyję.
Dobra. Ej, czekaj, ej, poczekaj, poczekaj, nie, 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 poczekaj, poczekaj. Patrzcie.
Wiem! Ja, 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 ja tutaj spadłem pierwszy, co to było?
Patrzcie, jak będzie przechodził, patrz. To jest kwas. Uważaj!
Matko, matko, zostaw mnie.
Teraz raczej nie przechodź.
Wiem, teraz.
Dobra, dawaj.
Ej, nie mogę. Go, go, Power Ranger!
Dobra, chodź.
Wow! Przepraszam.
What the... Nie lubię alienów.
What? What? To jest łatwy?
No nie strzelaj we mnie! Help me, help me leciutki by się przydał.
Sorki! To chodź.
To ty chodź do mnie. O, dziękuję, leciutki.
Team Fortress! Fajne.
Idziemy!
Będzie helnąć. Chyba nie nieźle. Biorę apteczkę jedną.
Ja, ja amunicję biorę.
Weź tę drugą. O nie, ty ją masz. Ramo.
A, przyda mi się. Dobra, bierzemy sobie.
I do tego, czekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze do tego. A nie, wziąłem cię.
Tego się... Dobra, dawaj, bo tu zaraz się prze...
Uuu. Tu jest pro, i tu jest pro, tu jest, tu jest E.
przebiorą. Dawaj, aktywuj, aktywuj.
Okej. Wow, to ja kliknąłem. A, Z.
Nie wiem. O, już?
E.
Dobra, ja to musiałem aktywować. A teraz myszor z Wilkusem jadą. Ja kucłem. Ej, patrz, ja umiem kucać. Umiesz kucać?
Jak, kontrol?
Shiftem się kuca. Shiftem.
Shiftem? Tak jak w Minecrafcie.
Widziałeś jakie bajery?
Umiesz tak?
Umiem. A umiesz?
E.
A um, umiesz?
Umiem. Okej, to jest epickie. Max Speed!
Ej, y, Wilkus!
Tak?
Czy mam jakąś, no chociaż... Um, um, czy będziesz mógł, ze, czy ja będę mógł z tobą nagrywać, wiesz o co chodzi?
No wiem, będziesz mógł. Do każdego zapraszam.
Wow.
Wow. Cie, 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 cie.
Ej, na hity ściąga.
Wow, spadać. Spadać, nie moje terytorium.
A nie nasze?
A twoje.
No.
Wow, matko, już koniec wszystkich, już wszystkich załatwiliśmy.
Boom, headshot!
Wow. Ale koniec.
Ej. Ej, po trzech hitach ściągam, ale fajnie. Dobra, jak widzicie, odcinek już dochodzi do końca, bo już dochodzimy do drugiej...
Wow, uwaga, obcy, a nie to obcy. To jest drugi obcy. A potem jeśli kończymy odcinek i, i, i od razu drugi.
No tak, można tak zrobić.
E, kolejny czacie, recie. Ciecie, recie. Ciecie, recie. Ja się potem je.
Ja może włączę, ile nagrywamy, okej?
Co?
Ja może włączę, ile już nagrywamy. Zaraz włączę sobie na telefonie do drugiego odcinka, spoko?
A.
Ej, dobrze się tymi małymi strzela.
A, no pewnie. Ale użyki są fajne. Wow. Haha. Wow!
Nie! <laughs> Jeszcze jeden! Wow. Ej, dobra.
Koniec.
Ciekawe skąd oni... Ej, amunicja mi się kończy w dziale. Ej, to było...
Ej, ja, ja jeszcze przeżyję.
Jak dla mnie. Masz full H P ze mną.
Hihi, bo ja bo jestem healerem. Wow!
A wiesz, że na trudnym tutaj stoi taki, taki gruby, co strzela tymi kulkami?
Wiem, widziałem.
Tutaj...
Go, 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 go.
Ja na trailerze.
Go, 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 Ranger. Go, go, Power.
Amunicja się skończyła w dziale.
Ej, wow.
Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Wow, uciekamy.
Dawaj!
E, utknąłem.
Co? Jak to?
Zaciąłem cię. Z własnej głupoty.
Dobra, chodź. A, jeszcze.
Mission complete, więc teraz się pożegnamy i od razu nagramy nowy odcinek.
No, no, no. I zobaczymy później, jak to będzie istniało, a myszor wbija dziesiąty level z rangą. Coraz trudniej.
Dokładnie. Tak, dobra, no to yy, dzięki, wow. Pewnie
Komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie kanał Wilkusa.
właśnie, a teraz pa.